Witajcie. Z tej strony no, stajnia Gwiazd. I dzisiaj pokażę wam, jak zrobić takiego jakby gniotka, nie wiem, jak to nazwać. To jest po prostu jajko. No. Najlepiej weźcie sobie jakiś zamykany pojemniczek albo słoik. Weźcie jakieś jajko, włóżcie do słoika i nalejcie do niego ocet. I po dwudziestu czterech godzinach, ale ja akurat to jako tam trzymałam dwa dni, to też e, nie zależy ile, ale po jakichś, nie wiem ilu dniach, może wam, jak za długo będziecie trzymać, to wam pęknie ta błonka. I później to wyjmujecie, normalnie musicie oczyścić, tylko jak to opuścicie, to to się rozpadnie. I to jest po prostu takie jajeczko, typowe, taki jakby kauczuk czy coś, z żółtkiem i białkiem w środku. Nie chcę widzieć tutaj komentarzy, że to jest fake czy coś. Jak to będzie fake, to je dla was rozbiję najwyżej. Czy coś. Nie wiem. Jak po prostu nie będziecie, będziecie takie pisać komentarze, to pokażę wam, jak ja robię. No. A jak jeszcze nie będziecie mi dowierzyć, to je rozbiję igłą. Czy coś, nie wiem. Dobra. I to było tyle z dzisiejszego odcinka. Piszcie, pod, y, piszcie, czy chcecie następne. Pa!